Witam. Krótka prezentacja, mam nadzieję, że około dwunastu minut, na temat uzgodnień strategii I T z part-, Partnerstwa Roztocze Środkowe z Urzędem Marszałkowskim. Jacek Warda. Wczoraj byłem w Urzędzie Marszałkowskim i chcę się podzielić wnioskami, także po przeglądaniu uwag pisemnych przede wszystkim. Rzecz podstawowa. Nasza strategia była wykonana w, na przełomie lat dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, natomiast wszystkie istotne dokumenty były tworzone później, tak jak tutaj widać, czyli przyjęcie e, szczegółowego opisu priorytetów, który jest kluczowym dokumentem, to było dopiero w maju zeszłego roku, przyjęcie wytycznych do opiniowania, które są tożsame z, praktycznie z zasadami opiniowania Z I T-ów, była w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Myśmy zaczęli się tym zajmować dopiero jesienią, ale przede wszystkim był wielki szok z powodu jakby szczegółów, szczegółowości poziomu wymagań opiniowania. O tym zaraz będzie. W każdym razie no, nie było możliwości, żeby ta strategia była, ujmowała, ujmowała szczegóły, które powstały dopiero później. Przede wszystkim mamy Lubelszczyznę podzieloną na siedemnaście Z I T-ów i tutaj jest siedemnaście miejskich obszarów funkcjonalnych i te obszary dostały pieniądze predefiniowane, to znaczy przyjęcie strategii Z I T jest automatycznie decyzją o przekazaniu środków, które są w tej strategiach zapisane, więc opiniowane i to bardzo szczegółowe strategii Z I T jest uzasadnione. Tam też są to środki no, wyraźnie silniejsze niż te obszary wiejskie, z środkiem co najmniej powiatowym, subregionalnym lub regionalnym, więc jakby mające zaplecze organizacyjne, zaplecze ludzkie. Tam nad tymi strategiami pracują zespoły ludzi cały czas. I jest oczywiście zrozumiałe, że Z I T mają, są bardzo szczegółowo opiniowane, natomiast opiniowanie strategii I T w ten sposób, w jakim to jest zrobione, jest rzeczą niespotykaną w Polsce. To znaczy to się, to się w innych regionach generalnie nie zdarza, więc to też sobie powiedzmy. <clears throat> Jest harmonogram konkursów, ja ten harmonogram Państwu wyślę. Tu chciałem pokazać jedną rzecz, że dużo jest N K, czyli dużo jest konkursów, które Urząd Marszałkowski zamknął i dla siebie to rozdaje według swojego, nie ma z tym problemu, żeby rozdawać pieniądze, że tak powiem, po uważaniu, co też oczywiście dotyka Roztocza pozytywnie, bo oprócz projektu dotyczącego Pszczelej Woli czy dotyczącego Teatru Osterwy jest też projekt roztoczański bardzo duży. Natomiast dla nas kluczowy jest priorytet jedenasty, rozwój zrównoważony terytorialnie, i tam są dwa działania dla Z I T-ów, dwa działania dla G P R-ów i dwa dla dzia-, działania dla strategii I I T.
My się zajmujemy punktem jedenaście pięć, czy działaniem jedenaście pięć, ale zwracam też uwagę, że są pieniądze na ochronę dziedzictwa kulturowego obszarów innych niż miejskie i tu będzie znacznie mniejsza konkurencja. Aczkolwiek trudno było, no i też możemy się do takich projektów jednak przymierzyć, jeśli teraz byłaby decyzja. No to jest to, co mówiłem, że jest podobieństwo w zasadach. Być może, a prawdopodobnie do końca czerwca będą przyjęte dwie lub jedna, dwie, maksimum trzy strategie I I T pozytywnie zaopiniowane, więc być może potem nastąpi jakieś złagodzenie zasad, ale nie należy na to liczyć, po prostu idziemy tak, jak oni sobie napisali. Więc tak, <clears throat> strategii zitowskich jest siedemnaście, strategii G P R jest do zaopiniowania około pięćdziesięciu i strategii I I T jest siedem lub więcej, prawdopodobnie może około dziesięciu. Z tego na dzień dziewiątego kwietnia za-, pozytywnie zaopiniowanych jest, są trzy zitowskie, dwie G P R-u i żadnych strategii I I T. E, e, opinie są jakby dodawane co wtorek, znaczy we wtorek jest posiedzenie zarządu województwa, więc można liczyć, że w każdą środę może pojawić się nowe zestawienie wykazu pozytywnie zaopiniowanych strategii. Czas zopiniowania wynosi około miesiąca. To jest aktualna lista zaopiniowanych pozytywnie strategii. Jak widać, są trzy strategie Z I T, dwie G P R i tyle. To już to, co mówiłem, bo to jest jakby bardzo ważne, to potraktowanie I I T podobnie jak Z I T-ów. I to jest jakby niesprawiedliwe, bo tak jakbyśmy kierowców rajdowych brali udział w tym samym wyścigu co rowerzyści i no wiadomo, że rowerzyści są w takich sytuacjach bez szans, a muszą tak samo dojechać na metę. No i jeszcze raz powtarzamy, że C W D było zbyt wcześnie, co było nieuniknione, ponieważ z kolei środki na C W D były z resztek pomocy technicznej, więc trzeba to było wydać w tym czasie, ale to um, u-, uważam, że no lepiej poprawiać niż pisać, znaczy lepiej aktua-, uaktualniać niż tworzyć dokument od początku. E, są takie miasta jak Janów Lubelski podobne, które w ogóle wyłączyły się z I I T, stwierdziły, że nie, nie ma, nie jest warta skurta wyprawki i skupiły się na Z I T-ach, ale też powstanie kilka nowych I I T, które były poza C W D. Dolina rzeki Sielawy podobno, no podobno zwłaszcza w tej północnej części województwa, gdzie nie było żadnej strategii C W D, można się spodziewać takich, takich dokumentów. Jak spojrzymy na naszą strategię i zobaczymy, co zawiera opinia, to co oni oczekują. No, są takie rzeczy techniczne, których w ogóle nie ma co rozważać.
Więc ja skupię się na tych rzeczach, które są decyzją w pewien sposób polityczną. Więc tak, oczekiwanie jest takie, że przywrócimy cel edukacja i przejrzymy te podprojekty, bo tam jest cała lista projektów, podprojektów do, do realizacji możliwych. I teraz trzeba by się zastanowić, które z nich mają jakiekolwiek szanse realizacji, byłaby wola polityczna ich realizacji, dla których zrobilibyśmy karty projektów i które byłyby wpisane ponownie do, do strategii. Tak, i, i jakby też trzeba spojrzeć pod kątem możliwości powiązania wspólnoty, wspólnoty jakichś korzyści wzajemnych między projektami, które można by wykazać, bo to jest raczej, raczej istotne bardzo z punktu widzenia Urzędu Marszałkowskiego. Oni się w ogóle odwołują do artykułu dwudziestego szóstego ustawy wdrażającej i musimy, że tak powiem, udowodnić w dokumencie, że wszystkie zapisy, które są w ustawie wdrażającej w artykule dwudziestym szóstym spełniamy. Raczej sugerują, żeby nie wracać do celu seniorzy, bo boją się, że ten projekt dotyczący jakby wspólnego zamieszkania przekształci się w takie D P S-y, a oni nie bardzo, przynajmniej ci konsultanci nie bardzo czuli tą, tą różnicę. A to też byłyby projekty inwestycyjne. Nie widziałem chyba takiej gotowości ze strony gmin, więc zostalibyśmy przy edukacji. Jest potrzeba powołania Rady Społecznej Strategii i całego takiego zarządzania tym procesem pod względem uspołecznienia. I myślę, że możemy zarekomendować w tej chwili zostawienie projektu energetycznego, ale nie, nie aplikowania. To w związku z, chociaż jest w programie operacyjnym na to pieniądze i można by to zrobić, ale <clears throat> mamy w tej chwili taki okres takiej zapaści w realizacji projektów energetycznych. Jest raport N I K u, który mówi, że o ile w dwa tysiące osiemnastym było niecałe sześć procent odmów przyłączenia, to w pierwszej połowie dwudziestego drugiego roku, czyli już też kawał czasu temu, było, było tych odmów na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek trzy procent, więc generalnie po prostu póki nie będzie przebudowy sieci, póki nie będzie jakichś rozwiązań i prawnych, i organizacyjnych, to albo nie poszerzymy projektu o, o magazyny energii, a to wymagałoby jakichś analiz inżynierskich, technicznych, no to trzeba przeczekać na, na, na właśnie tego rodzaju zmianę, żeby pójść dalej. Dodatkowa praca, dodatkowe wynagrodzenie. To, ta praca z aktualizacją nie jest objęta oczywiście umową C W D. Program C W D skończył się z końcem ubiegłego roku. Ja w tej chwili pracuję w Urzędzie Miasta Lublin, co też mnie ogranicza. Kolega Wojciech Kłosowski jest po prostu doradcą pracującym przy różnych projektach. Więc oczekujemy wynagrodzenia osiemnaście tysięcy brutto za aktualizację strategii, za aktualizację S O S U, jeśli to będzie potrzebne, za uzgodnienie przygotowania kart projektów edukacyjnych, pewnie współpracę przy tworzeniu Rady, Rady Społecznej. No i gwarantujemy za to, że będziemy pracować tak długo, aż strategia będzie zaakceptowana. I nie możemy natomiast zagwarantować, że będzie zaakceptowana przed dwudziestym ósmym czerwca, bo to jest po prostu, to byłoby za dużo, no, no to byłoby niewykonalne, tak? Oni dają sobie trzydzieści dni na opiniowanie, więc po prostu jak doda się te trzydzieści dni do, do pracy, która musi być wykonana, to, a nie panujemy nad tym, jak zrobimy czterdzieści dni, to jakby to, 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 to bo, bo się nasi, bo się spiętrzyły prace, to nie mamy na to wpływu. My gwarantujemy, że będziemy poprawiać, uzupełniać tak długo, uzgadniać z nimi tak długo, aż to, aż skończymy proces. Jednocześnie trzeba zacząć pracę nad wnioskiem do konkursu. Mamy już przecież dosyć dużo pracy wykonanej, więc ktoś musi tę tą dokumentację konkursową zacząć wypełniać. Ona już, już jest dostępna. Zwracam uwagę na to jedenaście sześć, bo możemy rozważać jeszcze na przykład zrobienie jakiegoś projektu z jedenaście sześć, no ale jakby była dokumentacja techniczna, czego się nie spodziewam, tak? Prawdopodobnie ten konkurs, który będzie w czerwcu, będzie, no, zapowiadano się, że gdyby było dużo projektów, to już nie będą powtarzać, ale, ale wszystko wskazuje na to, że będą powtarzać. Że teraz w, prawdopodobnie będą jedna, dwie strategie zaakceptowane, wpłynie jeden, dwa projekty. Teoretycznie, teoretycznie nie ma progu górnego akceptacji projektu. Może ktoś złożyć projekt na osiemdziesiąt milionów i wyczerpać pulę, ale osobiście nie spodziewam się. Dalej możliwe jest przy tych poprawkach wyrobienie się, ale nie jest rzeczą oczywistą, że, że to się nawet przy maksymalnym spięciu, a takie deklarujemy, uda. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Ja będę pod telefonem w poniedziałek. Niestety nie mogę uczestniczyć w spotkaniu z Państwem, bo mam ważne zadania w, w mojej stałej pracy po prostu. Ale będziemy w kontakcie i e, będę udzielał jakichś komentarzy. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.